Fajne. Witajcie, kochani, serdecznie. U nas gorąco, zmęczona jestem, ale musimy. Teraz mamy do laboratorium dwie osoby. Jedna będzie oczyszczana, przeszła, odzyskała wolność. Są programy wyłączone, ale chipy muszą być ściągnięte. Złom musi być ściągnięty. Dobrze, zapraszamy. Pierwszą będzie Nina Ewa i hasło jest Milo. I następna Dominika Róża. Hasła. A! Dominika, hasło Róża, przepraszam. No bo są imiona Róża. Przemęczenie chyba przez ten upał, wybaczcie. Zapraszamy pierwszą, jest na ściągnięcie chipów i do laboratorium. Nina Ewa. Simone N I N A Zweite E W A.
N I N A E B A. Okay, das ist ein verschiedene Orangetöne der Planet.
W odcieniu pomarańczowym, w różnych odcieniach pomarańczu planeta się ukazała.
Das ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Und das ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind es 24 weiter.
24 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym do pościągania złomu.
Der Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertel geschwächt.
No, podniszczona mocniej ochrona spłynęła z tej istoty.
Okay, wir machen es jetzt so, sagt eures, also im Kopfbereich, wie viele Chips waren und wie viel aktiv. Und ja, also ich kriege jetzt gesagt, wie viele Chips im Kopfbereich sind.
Was? I Orys tłumaczy, że będzie tłumaczone, ile chipów w którym miejscu i czy były aktywne, czy nieaktywne, bo programy są wyłączone, tak? Także nie mogą przekazać, na co miały działanie. Ale pokazuje 10 chipów na głowie było
Also gut, im Kopf waren es 10 und 7 waren davon aktiv.
i 7 było aktywnych, mówi, pościągane.
Im Oberkörper Waren es 4
4 chipy były w regionie tułowia.
und 2 waren aktiv.
2 chipy, te programy były aktywne.
Und im unteren Bereich war es bloß einer und der war aktiv. Ja.
I na nogach był jeden chip, ściągnęli i też był aktywny.
Na, ja, genau, war aktiv.
Był aktywny, był aktywny.
So, gut. Dann schauen wir uns jetzt noch also die Aura an, weil die kann man auch.
I teraz aura jest sprawdzana, bo musi być zrobiona aura.
Okay, die ist von außen mehr geschwächt wie von innen.
No, zniszczona z zewnątrz bardzo mocno. I złota energia odnawia całą aurę.
Okay, jetzt ist sie wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt hat sie wieder ihren Planetenschutz.
I teraz ochrona planetarna owija tą istotę.
Jetzt gehen wir ins Labor zusammen.
I siada na stole Rafael, zaprasza do laboratorium. Przechodzą.
Gut, also sie liegt auf dem Tisch.
Położyła się tam na stole w laboratorium.
Der Scan ist über dem Körper.
Skan zjechał
Man sieht jetzt den Knochenbau.
i ukazał się cały układ kostny.
Okay, von der Wirbelsäule sind es 3 Teile, wo aufblinken.
3 rozbłyski na kręgosłupie. Te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist es das linke Handgelenk, wo aufblinkt.
Lewy nadgarstek rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das war's jetzt schon vom Knochenbau. Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
I cała muskulatura teraz się ukazała.
5 Muskeln im Rücken sind aufgeblinkt.
5 muskułów na plecach rozbłysnęły i zniknęły w świetle.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Bauchmuskeln, wo aufblinken.
2 muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberarmmuskulatur, wo aufblinkt.
Bicepsy rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Und die Waden.
Łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
I teraz ukazały się ścięgna całego ciała.
Die in den Füße sind aufgeblinkt, die Sehnen und Bänder.
Na stopach ścięgna, na obydwu stopach rozbłysnęły, zniknęły.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I organy wewnętrzne się ukazały.
Drei Teile vom Gehirn sind aufgeblinkt.
Trzy rozbłyski na mózgu, te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von den Nebenhöhlen aufgeblinkt.
Na tych zatoki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
I układ krwionośny teraz.
Das sind zwei Teile, wo aufgeblinkt sind.
Dwa rozbłyski na żyłach, te miejsca zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Magen, wo aufgeblinkt sind.
Dwa rozbłyski na żołądku. Żołądek zniknął w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Leber, wo aufgeblinkt ist.
Jeden rozbłysk na wątrobie, to miejsce zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Darm, wo aufgeblinkt ist.
Jeden rozbłysk na jelitach, to miejsce zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Jetzt sind es beide Nieren, wo aufgeblinkt sind.
Obydwie nerki rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
Cały układ nerwowy się ukazał.
Es sind drei Teile, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Haut und das Gewebe.
I cała skóra teraz się ukazała.
Da ist ein Teil, wo aufgeblinkt ist.
Jeden rozbłysk, nawet duży rozbłysk. I to miejsce zniknęło.
Okay, gut, das hat sich eingefügt.
Ukazał się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Sie ist total hibbelig und freut sich. <laughs>
Cieszy się i jest bardzo taka wzruszona, bardzo mocno wzruszona jest.
Jetzt Vesus beruhigt sie gerade ein bisschen.
Bezus rozmawia, uspokaja, musi się zneutralizować.
Jetzt sieht man, merkt man halt nur noch die Freude und ja.
Jest zadowolona, szczęśliwa jest, pokazuje to.
Jetzt bedankt sie sich bei uns allen.
Składa podziękowanie.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie geht zum Portal.
Zeszła ze stołu i pożegnała się, zniknęła w portalu. Cieszymy się, następna osoba dostała pomoc u Rafaela. Ja do kamery i za chwilę zapraszamy następną.
Zapraszamy w tej chwili Dominika. Simone przekazuje wizerunek do laboratorium też. D O M N I K A.
D O M N I K A.
I K.
Okay. Gut, sie ist auf dem Tisch.
Ukazała się w laboratorium tam na stole. Skan zjechał, wziął namiary
Der Scan ist da. Man sieht die Knochenbau.
i ukazał się cały szkielet.
Es blinken 4 Teile von der Wirbelsäule auf.
4 rozbłyski na kręgosłupie. Te miejsca zniknęły w świetle.
Jetzt fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es an beiden Händen, also die Handgelenke und die Fingergelenke, wo aufblinken.
Wszystkie stawy na obydwu rękach, łącznie z nadgarstkami, rozbłysły i dłonie obydwie zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Hüftgelenke, wo aufblinken.
I stawy biodrowe rozbłysły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es unten die Fußgelenke, wo aufblinken.
I rozbłyski na stawach skokowych zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Und jetzt sieht man die komplette Muskulatur.
I muskulatura się ukazała całego ciała.
Es ist eine komplette Nacken- und Rückenmuskulatur aufgeblinkt.
Rozbłyski na muskułach na karku i na całych plecach. I to wszystko zniknęło w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch die Oberschenkel- und Wadenmuskulatur, wo aufblinkt.
Uda i łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Es sind <clears throat> noch 2 Stränge von den Bauchmuskeln.
Dwa muskuły brzuszne rozbłysły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Blasenmuskulatur.
I muskuł regulujący moczem rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder,
Ukazały się ścięgna całego ciała.
die in den Händen und in den Füßen sind aufgeblinkt.
Na rękach i na stopach ścięgna wszystkie rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I organy wewnętrzne się ukazały.
Jetzt sind 6 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
6 rozbłysków na mózgu. Te miejsca zniknęły w świetle.
Jakiś kot jakiś.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt blinken jeweils ein Teil von den Augen auf.
I gałki oczne obydwie rozbłysły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Koty ukazały się z powrotem.
Jetzt tut das Zahnfleisch im Mund aufblinken.
I dziąsła górne i dolne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Lymphknoten, aufblinken.
Na układzie limficznym dwa rozbłyski. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Schilddrüse, wo aufblinkt.
Jedna część tarczycy rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man einen kompletten Herzkreislauf.
Układ krwionośny.
Das sind vier Teile, wo aufblinken.
Dani! Przepraszam.
Das sind vier Teile, ja.
Mój kot wariuje dzisiaj. Goni wszystkie koty. 4 rozbłyski. Zniknęły te miejsca w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch ein Teil vom Herzen, wo aufblinkt.
I mały rozbłysk na sercu. I to miejsce zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen, wo aufgeblinkt ist.
Żołądek cały rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile von der Lunge, wo aufgeblinkt sind.
Dwa rozbłyski na płucach. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Es ist ein Teil von der Leber, wo aufgeblinkt ist.
Jeden rozbłysk na wątrobie, to miejsce zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es drei Teile vom Darm, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski na jelitach. Te części zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der rechten Niere, wo aufgeblinkt ist.
Na prawej nerce rozbłysk zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Gebärmutter, wo aufgeblinkt ist.
Na macicy jeden rozbłysk. To miejsce zniknęło w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
I cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind fünf Teile, wo aufgeblinkt sind.
5 rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Haut und das Gewebe.
I cała skóra się ukazała.
Das sind 4 Teile.
4 rozbłyski i miejsca te zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Ja, sie weint gerade.
No, bardzo wzruszona płacze. Siedzi i płacze.
Ja, Vesuvius trösten einfach.
I Jezus uspokaja, rozmawia z nią.
Ja. Jetzt merkt man halt einfach, wie liebevolle Energie aus ihr rauskommt.
I taka piękna energia, pełna miłości z tej istoty aż tryska.
Jetzt kommt sie auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i podchodzi do każdego z osobna, składa podziękowania. Jest spokojna.
Jetzt verabschiedet sie sich und geht wieder zurück.
Żegna się. I zniknęła w portalu połączenie się z ciałem fizycznym. Cieszymy się, następna osoba dostała pomoc u Rafaela. Namaste, zostańcie zdrowi, kochani.